O Boże. No to teraz pora na, na jumpscare'a. Fuck. <laughs>
Five Nights at Freddy's. Is this where you wanna be? I just don't get it. Why do you want to stay? Five Nights at Freddy's. Is this where you wanna be? I just don't get it. Why do you want to stay? Five Nights at Freddy's. Oh.
Yo, cześć wszystkim, z tej strony ja, Sansy, a to jest drugi odcinek z serii Five Nights at Freddy's. Otóż słuchajcie, zauważyłem, że poprzedni odcinek z tej gry się bardzo ciepło przyjął, e, ale nie dobiliście czterdziestu łapek w górę, więc nie będzie odcinka z kamerką. Nie w sumie co dziwnego, to dopiero odcinek ma jeden dzień, a mam za mały kanał, żeby tyle dobić. To słuchajcie, czterdzieści łapek pod tym filmem i resztę serii całej z FNAFa nagrywam z kamerką, żebyście mogli widzieć moje piękne darcie mordy, kiedy wyskakuje na mnie bany kół albo lisiasty. A nie przedłużając, jedziemy, proszę Państwa, z trzecią nocą. Oczywiście próbowałem coś tu naprawić z tym audio, żebyście nie musieli słyszeć przegłosu u mnie, ale obawiam się, że jest to niemożliwe, jak spełnienie wszystkich rządowych obietnic. <laughs> To oczywiście żart, ja nie mam żadnych poglądów politycznych, jestem apolityczny. Dobra. Także więc przepraszam, jeżeli będzie u mnie słychać yy, grę. O, kurczak już poszedł. No pięknie, się gra zaczyna. Okej, słuchajcie, wiecie co?
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Um,
Uh, most people don't last this long.
wiecie co, ja wyciszę Fungaja i po prostu powiem, o czym on tam będzie gadał. Albo w sumie o czym gadał, bo ja trochę znam mm, trochę to na pamięć i ogółem Phone Guy mówi nam w trzeciej nocy, żebyśmy uważali. Jezu, niepokoi mnie te lagi okropnie. Otóż y, Phone Guy mówi, żebyśmy... LOL! Phone Guy mówi, żebyśmy uważali na Pirate Cove, gdyż w Pirate Cove siedzi Foxy, jak dobrze wiecie. Więc tak, teraz jest dupa, bo Chica bardzo długo lubi siedzieć y, pod drzwiami.
Mm-hmm. Oj, sorry. Okej, poszło sobie. Okej, Foxy się obudził. A, co tutaj się cofnęła ta pinda jedna. Okej, jak na razie jest czysto. Okej, widzę, że ta noc należy dzisiaj wyjątkowo do Chiki. Jeszcze raz, jak coś, naprawdę przepraszam was, jeżeli jest przegłos z gry, ale naprawdę nie umiem tego naprawić, a bardzo bym chciał. Najchętniej to bym, wiecie co zrobił? Odpalił tę grę na słuchawkach i dopiero byłoby sranie po gaciach. Tym bardziej, że odkryłem jakieś kilka chwil temu, że ta gra, mimo że jest straszna, stara, to dalej straszy. Bo zagrałem sobie taką czwartą część i przestraszyłem się na pierwszym lepszym jumpscarze. Chica jest w kuchni, więc nie ma co pluć dupy sobie jak na razie. Przełączę na Pirate Cove, poczekam troszkę. O, lis. Lis wystaje za kurtyny. Czyli skończył właśnie Foxy walić szczocha do wiadra, śpiewając przy tym rozkosznie morskie opowieści. Ojoj. Coś się dzieje. Uwierzcie mi, że to nie jest dobry znak. Bonnie coś się nie chce ruszać, tylko Foxy i Chica się ruszają. Co jest, szczerze mówiąc, zaskakujące. O, jebany. Gdzie się kurczak cofnął? A, tu jest. Okej, słuchajcie, Foxy to jest bardzo ważna postać w tej grze, ponieważ on pojawia się zawsze tutaj. I jak go zobaczycie tutaj, to trzeba szybko zamknąć drzwi. Dlatego jest bardzo ważny do pilnowania. Bo on nie jest taki, że poczeka sobie chwilę przy drzwiach, tylko on od razu wam się do biura wbija i to jest najgorsze. Oj. Tu jest Chica, tu jest Chica.
Dobra, dzisiaj noc trochę taka na skupieniu. <laughs> A im większe skupienie, tym lepiej, bo zesram się jeszcze bardziej na jakiegoś jumpscare'a. W sensie zesram się bardziej na widok jakiegoś jumpscare'a. Okej. Foxy zaraz będzie do nas pędził z petycją. Dlatego przerąbane ja mam, bo że nie miał, żeby nie było przegłosu w słuchawkach, nie w słuchawkach, może przegłosu mnie w mikrofonie, specjalnie wyciszyłem grę sobie i teraz ledwo co słyszę. I teraz jestem trochę jak nietoperz z upierdzielonym uchem. Okej, słyszę jakieś kroki. To kurczak się cofa, okej. Królik się ruszył, dobra. Okej, nie marnujmy teraz prądu.
You are a pirate.
O kurwa.
Your heart indeed. Being a pirate is a recipe. Do what you want, 'cause a pirate is free. You are a pirate.
Już dobijał. Eee. Gdzie jest? Kurwa, gdzie jest ten? Ej lol, gdzie jest Freddy? Eee. Freddy gdzieś mi spierdolił. Gdzie on jest?
Okej, piąta rano, wytrzymamy. Gdzieś jakiś ruch słyszałem. Dobra, piąta rano. Powinniśmy wytrzymać szybko. Mówię wam, wygramy tę grę. Wygramy to. Teraz powinna magicznie wbić piąta rano. Skurwa. Jak się przestraszyłem, bo nie, nie wiem, co ja słyszę ogółem obecnie, nie? Kurczę, jest tu, tu jest Freddy, dobra. Ej, go tak prawie widać w ogóle. <laughs> No way, ta gra już jest wygrana. Okej. Okej, to co? <laughs> Mam cię! Dobra, proszę państwa, lecimy z nocą czwartą. Czwarta noc to będzie coś ciężkiego, myślę. Po prostu... Po prostu ja jestem pewien, że czwarta noc to teraz będzie <laughs> totalny wycisk, moi drodzy. Nie słuchamy Pongaja. Ci wyjebka w gościa. Jest tak, jaki jest mój, mój plan, że jak przestaje działać monitor na chwilę w tej gierce, to po prostu go ściągam, bo to wtedy jest mar mar marnotrawstwo prądu. A prąd to jest na wagę złota. Okej, guys, myślę, że to możemy wygrać. To może to się, to się da wygrać, mówię wam, wygramy to. Będzie co na intro dawać. <laughs> Tutaj kurczak tu. Wszyscy są prawie że na miejscach. Okej, czyli Bonnie, Freddy, Foxy są na miejscach, ale królik poszedł do kuchni napierdalać patelniami. Jak jakiś oszołom, jakiś, nie wiem, dziedzic pruski. Aż się kurde muszę napić specjalnego napoju. Kurde, lokowanie produktu. Freddy Fazbear's Pizza. Takie pićku mi przysłało. What the fuck? Tylko na, na chwilę spuściłem gościa z oczu. Oczy mam na ciebie, frajerze, nie, nie wymkniesz mi się nigdzie. Wait. A, okej. Okej, Foxy się szykuje do tego, żeby biegnąć już na mnie. Fuck, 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 fuck. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, znam już ich położenie, mam na, na pamięć. Jolo. Okej, okej, alright. Jest dobrze, jest dobrze, jest, myślę, bardzo dobrze. E, to się jeszcze okaże. <laughs> sześć dziewięć. <laughs> Dobra. Musimy... Fuck. Ha, miałem rację. Okej, Foxy wrócił na miejsce. On jest tutaj. Królik jest tutaj. Chica tutaj. Królik tutaj. Dobra, znamy wasze położenie już. Wysłany specjalny oddział F B I. Ja no dobrze się składa akurat swoją drogą, bo ja tu mam taką fajną czapkę, która by pasowała do takiego strażnika. Znaczy tak pewno na strażnika to bym nie powiedział, bo to jest czapka podoficera pruskiego. Czemu ja, czemu ja, ja mam jakieś ściny w tej grze?
Okej, tu jest, tu jest. Tu. Gdzie on kurwa jest? Tu jest, cel. Ja, ja tak zawsze sprawdzam. Ja tak zawsze sprawdzam bardzo. Nie przejmujcie się moim stanem psychicznym, ja tak zawsze szybko i pochopnie sprawdzam rzeczy. Zaraz tak słuch wysilam, żebym usłyszał cokolwiek z tej gry, nie? Ja teraz siedzę pochylony przed monitorem. Tu cię mam! <laughs> Ja teraz siedzę pochylony przed, przed, monitor, przed monitorem laptopa, żeby lepiej słyszeć ich oraz przy okazji wy mnie lepiej słyszycie pewnie. Juhu! Okej, gdzie jest kurwa? Yy, gdzie jest kurczak? Tu jest co? Fuck, trzecia A M. Jest dopiero, a trzydzieści cztery już procent dopiero mi zeszło, ja pierdolę. Kurwa, taki szybki usage to mi się nigdy w historii nie przytrafił. To jest Five Nights at Freddy's, ludzie, to jest FNAF. Rozumiecie, to jest FNAF. Kurwa, dobrze mi się, dobrze, dobrze, dobrze zrobiłem. Ja pierdolę. Okej. Muszę robić co jakiś określony czas quick check, żeby nie marnować se prądu, nie? Poszła. Okej, mogę otworzyć te drzwi. Ale się jeszcze kilka razy poupewniam. No powiem tak, za, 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 za ciekawie właśnie nie jest i się powoli nie robi. Jest czwarta rano dopiero, a już mam czternaście procent. Dobra, jest piąta rano.
Tylko, teraz tylko jeszcze minuty wytrwać trzeba. A w ciągu tej minuty może się wydarzyć wszystko. Dobra, moi państwo, uda się przejść czwarte dwie noce naraz. Chyba. Nie wiem, oby. Taki Bany siedzi gdzie siedział, niech tam siedzi w tym klozecie. <laughs> Która jest? Jest! Piąta A M, piąta A M, dawaj, dawaj, dawaj. Wbijaj mi szóstą cymbale. Albo ci zaraz po dzwonach po bimbale. <laughs> Kurwa. Dwa procent powera. Fuck, fuck. Quick, please, please'ka. No i chuj. <laughs> Easy! What the fuck? Dwie noce naraz. X D, moment, sprawdzę, ile to się już nagrywa. Ile w tego FNAFa gram właściwie już? To dopiero dziewiętnaście minut! Kolejna noc dajemy trzy noce pod rząd! O kurwa. Co to ma być? Spodziewałem się tego. A jo, dobra, zapomniałem powiedzieć. W czwartej nocy Purple... Nie, Purple, Boże. Eee, w czwartej nocy na nagraniu ginie... What the fuck? W czwartej nocy na nagraniu ginie Phone Guy. I teraz właśnie odebraliśmy tylko wiadomość głosową od ani-, animatroników właśnie. Czy nie wiem, kto to mógł nagrać się tam na pocztę głosową, nie? To równie dobrze mógł, mógł być Optimus Prime z negatywną skargą do twórców, że nie zainstalowali mu mechanicznego penika. Spodobała mu się Autobotka. Autobotka akurat nie miała tego, czego powinna mieć. I w ten sposób tragiczne love story Optimusa Prime'a nam nabrało jeszcze większego, bardziej love, tragic love story. X D. Dobra, jedziemy, proszę państwa, noc piąta. No, szukamy ich. Gdzie jest kurcz? Gdzie jest królik? Okej, tu jest kurczak. Tu jest królik. Tu jest królik. Kurwa.
Kurwa. Fuck. Dobra, królik, niedźwiedź. O, jak miło. Okej. Okej, królik, chłopczyk, niedźwiedź, królik. Ja mam małe wątpliwości co do ich położenia. Okej, ten wszedł do zaplecza. Ta dalej siedzi w kuchni. Więc jak na razie jesteśmy bezpieczni. Nie marnujmy tego prądu. A przejdziemy <laughs> wszystkie noce. To będzie chyba najkrótsza seria, <laughs> jaką kiedykolwiek zrobiłem do końca gry. O, w dupę jeża. W dupę Jeżikson. W dupę Jeżikson. O kurwa. Mamy towarzystwo! Pierdolaj! Dobra. Okej, nie marnujmy ka... Dobra. Nie marnujmy naprawdę tego prądu, bo on jest naprawdę na, na wagę złota. I fajnie by było, gdybym go utrzymał do tej trzeciej rano. Jakieś takie taktyki wyczy-, wyczytałem, że jak jest już pięćdziesiąt procent powera na trzeciej A M, to już jesteś ustawiony. Jeżeli tylko będziesz oszczędnie jechał z tym prądem, nie? Czemu ja tak panicznie przy każdym śmiechu Freddy'ego zamykam drzwi, bo on się tu może za-, zawsze pojawić, nie? Tylko je-, je-, jeden błąd już go możesz puścić do siebie. A ja pedowera do siebie wpuszczać nie chcę zbytnio. Nie interesują mnie takie rozmowy w toku z gwiazdami. Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. What the fuck? What the fuck? Mam cię tutaj, gnoju.
Dobra. Jest po prostu spięta gra. To jest po prostu spięte. Po prostu spięty gameplay. Spina jak na Fame M M A. Freddy gdzieś spierdolił w ogóle, poszedł kurwa na grzyby. Okej, Chica widzę, jest, przyszła. O, zajebiście, nie wiem, gdzie jest Freddy. Jeżeli ani razu Freddy mi się tutaj nie zrespił pod, pod drzwiami, to będzie chyba jakaś święta noc. X D! trzydzieści procent, a dopiero trzecia A M, zajebiście. Fuck. Fuck, jest szmaciarz. Pod moimi drzwiami. Yo, what the fuck? Czy to jakiś raid u mnie? Mam jakiś raid. Pod tymi prawymi drzwiami. Widzicie, dla-, dlatego warto być lewakiem. <laughs> Dobra, czy jednak Freddy się skampił? O kurwa, dobra, jestem udupiony już. Dobra, spierdolił. Ten też spierdolił. Dzień dobry ponownie, kurwo jebana. Szmato pierdolona. Kurwa, dobra, ta gra już jest przegrana, dobra, to już jest noc przegrana. To co, piąta noc na następnym odcinku już, nie? Dobra, nie ma o co walczyć, panowie. To już jest przegra-, przegrana bitwa. Animatroniki nas pokonały w piątej nocy. Ale jakie one są kurwa agresywne teraz. Kurwa, jakaś kaczka agresywna mnie tu na, na, chce napastować seksualnie, dobra. O Boże. No to teraz pora na, na jumpscare'a. Fuck. <laughs> Cześć! O kurwa. O, w dupę. No cóż, ee, piąta noc w następnym odcinku. Kurwa. Ale się wystraszyłem. <laughs> Ty gnoju. Dobra, to było takie tam lekkie wstrząśnięcie mną. E, no cóż, każdemu się zdarza. E, myślę, że to będzie seria, która się obejdzie bez śmierci. Ale o dziwo jednak jedna śmierć mamy. Także, moi drodzy Państwo, to była dla nas przyjemność znowu dla Was i z Wami zagrać w Five Nights at Freddy's jeden. Pamiętajcie, czterdzieści albo dobra, minimum już piętnaście łapek w górę, piętnaście łapek w górę pod tym i tamtym filmem nawet. A następne odcinki będą pojawiać się z kamerką. I zobaczycie mój ryj, zobaczycie, jak się boję, jak wrzeszczę, jak reaguję na te jumpscary. I myślę, że będzie fajnie. Tego ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego. Siema, a w następnym odcinku piąta noc. Neura!